Nikola Tesla był człowiekiem, który wyprzedzał swoje czasy, zarówno w nauce, jak i w myśleniu o duchowej naturze wszechświata. Jego życie i twórczość to nie tylko historia o wynalazkach, które zrewolucjonizowały świat, ale także o głębokim poszukiwaniu harmonii między tym, co materialne, a tym, co duchowe. Tesla uważał, że nauka i duchowość nie są od siebie oddzielone, lecz stanowią dwie strony tej samej monety, które razem tworzą pełniejszy obraz rzeczywistości. Wyobraźcie sobie człowieka, który w swoim laboratorium nie tylko eksperymentował z prądem, falami elektromagnetycznymi czy energią, ale również zadawał pytania o naturę istnienia i niewidzialne siły, które kierują wszechświatem. Tesla wierzył, że wszystko, co istnieje, opiera się na energii, wibracjach i rezonansie i że zrozumienie tych zasad może prowadzić do głębokiej przemiany nie tylko w technologii, ale również w naszym codziennym życiu. Co sprawia, że Tesla jest tak wyjątkowy? To jego zdolność do łączenia geniuszu naukowego z intuicją i wglądem duchowym. W swoich pracach często podkreślał, że wszechświat to harmonijna całość, w której wszystko jest ze sobą połączone. Każda myśl, emocja czy działanie tworzy wibracje, które wpływają na nasze życie i na świat wokół nas. Dla Tesli to nie była teoria, to była żywa prawda, którą starał się odkryć i wykorzystać. Dzisiejszy film poświęcony jest właśnie tej wyjątkowej wizji, w której nauka spotyka się z duchowością. Zastanowimy się, jak możemy czerpać inspiracje z jego myśli, aby lepiej zrozumieć siebie, pracować z energią i odkrywać głębszy sens istnienia. Przyjrzymy się jego ideom, które, choć oparte na nauce, wciąż są aktualne i mogą pomóc nam w duchowym rozwoju oraz w codziennym życiu. Przygotujcie się na podróż, która łączy wynalazki z poszukiwaniem wewnętrznej harmonii. Tesla pozostawił nam nie tylko narzędzia technologiczne, ale również drogowskazy, które mogą prowadzić nas do zrozumienia większych tajemnic wszechświata. To właśnie te idee i inspiracje będziemy zgłębiać w dzisiejszym materiale. Nikola Tesla postrzegał wszechświat jako nieskończone pole energii, w którym wszystko, co istnieje, jest wzajemnie połączone. Dla niego energia nie była jedynie zasobem do zasilania urządzeń czy napędzania technologii, ale fundamentalnym budulcem całej rzeczywistości. Wierzył, że klucz do zrozumienia wszechświata tkwi w odkryciu zasad, które rządzą energią, wibracjami i rezonansami. To właśnie te elementy uważał za podstawę istnienia i funkcjonowania wszystkiego wokół nas. Jednym z najbardziej znanych cytatów jest stwierdzenie: jeśli chcesz poznać tajemnicę wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji.
W tych prostych słowach zawarł esencję swojego spojrzenia na świat. Według niego każde działanie, każda myśl i każda emocja generują określone wibracje, które oddziałują na otaczającą nas rzeczywistość. W tym sensie wszechświat jest jak instrument muzyczny, w którym każda struna rezonuje z innymi, tworząc harmonijną całość. Tesla szczególnie interesował się energią kosmiczną, którą uważał za niewyczerpane źródło mocy dostępne dla całej ludzkości. Wyobrażał sobie świat, w którym energia byłaby dostępna dla każdego, niezależnie od miejsca zamieszkania. Wierzył, że istnieje medium, przez niego nazywane eterem, które przenosi energię w całym wszechświecie. Choć współczesna nauka porzuciła ideę eteru, dla niego było to kluczowe wyjaśnienie, jak energia przepływa między różnymi punktami przestrzeni. Ciekawą koncepcją, którą rozwijał, była myśl, że ludzkość może nauczyć się dostrajać do tych kosmicznych energii. Twierdził, że jeżeli zrozumiemy, jak działa energia i wibracje, będziemy mogli nie tylko rozwijać technologię, ale również lepiej zarządzać naszym życiem. W jego wizji kontrola nad wibracjami mogła wpływać na zdrowie, relacje czy ogólny dobrostan. Ta idea jest zbieżna z współczesnymi koncepcjami duchowości, które mówią o roli energii w manifestacji, uzdrawianiu i osiąganiu celów. Tesla zwracał również uwagę na harmonię wszechświata. W jego przekonaniu wszystko jest częścią większego porządku, w którym każda cząstka odgrywa swoją rolę. Wibracje, które generujemy, nie tylko wpływają na nas, ale również rezonują z innymi istotami i otoczeniem. Porównywał to do orkiestry, w której wszystkie instrumenty muszą współbrzmieć, aby powstała piękna melodia. Z tego względu uważał, że nasze myśli, emocje i działania mają znaczenie. Nie tylko dla nas samych, ale również dla całego wszechświata. Wszechświat jako energia to idea, która łączy naukowe badania z głęboką refleksją nad duchowością. Dla niego nie było sprzeczności między odkrywaniem praw fizyki a poszukiwaniem wyższego sensu istnienia. Przeciwnie, jedno uzupełniało drugie, tworząc pełniejszy obraz rzeczywistości. To właśnie takie myślenie sprawia, że dziedzictwo Tesli inspiruje do dziś zarówno naukowców, jak i osoby poszukujące duchowego wglądu. Wibracje i rezonans to pojęcia, które dla Nikoli Tesli były fundamentem zrozumienia nie tylko nauki, ale również samej natury istnienia.
Wszystko w naszym wszechświecie, od największych gwiazd po najmniejsze atomy, wibruje z określoną częstotliwością. W jego oczach wibracje były czymś więcej niż tylko fizycznym zjawiskiem, były kluczem do harmonii, zdrowia, a nawet duchowego rozwoju. Każdy z nas jest niczym instrument, który wibruje na własnej, unikalnej częstotliwości. Nasze myśli, emocje i intencje również emitują wibracje, które wpływają na nasze otoczenie i na nas samych. Kiedy różne wibracje są zgodne, powstaje rezonans, stan harmonii, w którym energia płynie swobodnie, wzmacniając pozytywne zjawiska. W praktyce oznacza to, że nasze myśli i uczucia mogą rezonować z innymi ludźmi, sytuacjami czy nawet całym wszechświatem, tworząc rzeczywistość, której doświadczamy. Rezonans nie jest jednak jedynie zjawiskiem teoretycznym. W naszym codziennym życiu przejawia się na wiele sposobów. Przykładowo, kiedy czujemy się dobrze, emanujemy pozytywną energią, co przyciąga do nas podobne doświadczenia. To właśnie dlatego osoby szczęśliwe często wydają się mieć więcej szczęścia. Ich wewnętrzne wibracje współgrają z harmonią wszechświata. Z drugiej strony negatywne myśli i emocje mogą obniżać nasze wibracje, co skutkuje poczuciem zastoju, braku energii czy trudnościami w osiąganiu celów. Wibracje i rezonans są nierozerwalnie związane z procesem manifestacji. Kiedy nasze myśli i emocje są zgodne z tym, czego pragniemy, tworzymy stan rezonansu, który pozwala tej rzeczywistości się urzeczywistnić. To zjawisko jest podstawą wielu współczesnych praktyk duchowych, w tym prawa przyciągania, które mówi o tym, że to, na czym się skupiamy, staje się naszą rzeczywistością. Tesla, choć nie używał tego określenia, opisywał podobne mechanizmy, wskazując na rolę intencji i koncentracji w kreowaniu życia. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów wibracji jest ich zdolność do wpływania na nasze zdrowie i samopoczucie. Współczesna nauka potwierdza, że różne częstotliwości dźwięków czy fal elektromagnetycznych mogą mieć leczniczy wpływ na nasze ciało i umysł. Tesla wierzył, że kiedy zrozumiemy, jak działa rezonans, będziemy mogli harmonizować nasze wibracje, co pomoże nam nie tylko poprawić zdrowie, ale także osiągnąć większą równowagę w życiu. Nie możemy zapominać, że wibracje i rezonans działają również w naszych relacjach z innymi. Kiedy spotykamy kogoś, kto wibruje na podobnej częstotliwości, odczuwamy natychmiastową więź i zrozumienie. To właśnie sprawia, że niektóre osoby są nam bliższe, nawet jeśli znamy je od niedawna. Z kolei brak harmonii w wibracjach może prowadzić do konfliktów i napięć, co pokazuje, jak ważne jest świadome zarządzanie własną energią. Podsumowując, wibracje i rezonans to nie tylko naukowe pojęcia, ale również narzędzia, które mogą pomóc nam lepiej zrozumieć siebie i otaczający nas świat.
Świadome dostrajanie się do pozytywnych wibracji pozwala nam tworzyć harmonijne życie, przyciągać to, czego pragniemy i budować głębsze relacje z innymi. Dzięki jego ideom mamy dziś lepsze narzędzia do eksplorowania tej fascynującej koncepcji, która łączy naukę z duchowością, pokazując, że wibracje i rezonans są kluczowe dla naszej egzystencji. Koncepcja energii kosmicznej, którą eksplorował, wykracza daleko poza tradycyjne ramy nauki. Według jego wizji wszechświat jest przesiąknięty niewidzialną siłą, medium, które przenika wszystko, co istnieje. Energia ta, określana przez niego mianem eteru, miała być podstawą wszelkich procesów w naturze. Była nie tylko źródłem energii fizycznej, ale również fundamentem duchowego połączenia między wszystkim, co istnieje. Idea energii kosmicznej opiera się na przekonaniu, że wszechświat jest harmonijnym systemem, w którym każda cząstka, każdy atom i każda myśl są ze sobą powiązane. To medium jest źródłem nieskończonej energii, która może być dostępna dla każdego, kto potrafi z nią świadomie pracować. Co fascynujące, ten sam koncept przewija się w wielu duchowych tradycjach na całym świecie, gdzie energia życiowa, często nazywana prana, chi czy ki, jest uznawana za siłę, która podtrzymuje życie i umożliwia duchowy rozwój. Jednym z najbardziej wizjonerskich pomysłów było stworzenie systemu, który umożliwiłby ludzkości czerpanie z tej energii na masową skalę. Wyobraźcie sobie świat, w którym energia jest dostępna w sposób bezprzewodowy, bez ograniczeń geograficznych czy materialnych. To marzenie nie dotyczyło jedynie technologii, miało także głęboki wymiar etyczny. Idea ta zakładała równy dostęp do zasobów, co stanowiło wyraz przekonania, że ludzkość może żyć w harmonii, kiedy tylko zrozumie zasady, które rządzą wszechświatem. Energia kosmiczna to także klucz do pracy z własnym umysłem i emocjami. Nasze myśli i uczucia mają zdolność oddziaływania na pole energetyczne wszechświata. Kiedy działamy w harmonii z tym polem, możemy nie tylko manifestować nasze pragnienia, ale również wpływać na swoje zdrowie, relacje i samopoczucie. Wiele współczesnych praktyk duchowych, takich jak medytacja, wizualizacja czy techniki oddechowe, opiera się na założeniu, że człowiek jest w stanie dostroić się do tej uniwersalnej energii. Warto wspomnieć, że współczesna nauka zaczyna dostrzegać potencjał tej idei. Badania nad energią kwantową i polami elektromagnetycznymi potwierdzają, że nasze myśli i intencje mogą wpływać na rzeczywistość na poziomie subatomowym. Ta zbieżność między nauką a duchowością pokazuje, że energia kosmiczna nie jest jedynie metafizycznym konceptem, ale realnym zjawiskiem, które może zmienić nasze życie i sposób, w jaki funkcjonujemy jako społeczeństwo.
To, co czyni energię kosmiczną tak wyjątkową, to jej nieskończoność i dostępność. Nie jest ograniczona przez czas ani przestrzeń. Możemy ją wykorzystać do tworzenia technologii przyszłości, ale także do głębokiej transformacji duchowej. To właśnie ten balans między nauką a duchowością sprawia, że temat energii kosmicznej jest tak fascynujący i wciąż inspiruje kolejne pokolenia do zgłębiania jej tajemnic. Zrozumienie i wykorzystanie tej siły wymaga jednak odpowiedniego nastawienia. Kluczem jest harmonia myśli, uczuć i działań, które pozwalają nam otworzyć się na nieskończone możliwości, jakie oferuje wszechświat. Energia kosmiczna to nie tylko technologia czy duchowość, to most łączący oba te światy, pozwalający nam zgłębiać tajemnice istnienia w sposób, który prowadzi do rozwoju całej ludzkości. Nikola Tesla był postacią, która łączyła w sobie głęboko zakorzenioną ciekawość naukową z intuicyjnym poszukiwaniem duchowego sensu istnienia. W swoich wypowiedziach wielokrotnie podkreślał, że wszechświat jest harmonijną całością, w której nauka i duchowość nie tylko się uzupełniają, ale również prowadzą do głębszego zrozumienia rzeczywistości. Jego życie i praca stanowią wyjątkowy przykład tego, jak można integrować te dwie dziedziny w poszukiwaniu uniwersalnych prawd. Wizja dotycząca duchowości opierała się na wierze w istnienie wyższej inteligencji, która przenika wszystkie aspekty wszechświata. Nie postrzegał duchowości jako zbioru dogmatów, ale raczej jako narzędzie, które pozwala człowiekowi zbliżyć się do głębszego zrozumienia natury i swojej roli w niej. W jego oczach zarówno nauka, jak i duchowość pełniły kluczową funkcję w odkrywaniu praw natury, pierwsza poprzez analizę i eksperymenty, druga poprzez intuicję i kontemplację. Wierzył, że wszechświat jest przenikany przez niewidzialną siłę, która łączy wszystkie istoty i zjawiska. Ta energia, nazywana przez niego eterem, była według niego dowodem na istnienie harmonii i porządku, które rządzą światem. Dla niego eter nie był jedynie fizycznym medium, ale również metaforą duchowego połączenia, które scala całą rzeczywistość. Wierzył, że odkrywanie tych zasad pozwala człowiekowi na rozwój zarówno technologiczny, jak i duchowy. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów jego podejścia było przekonanie, że nauka nie musi stać w opozycji do duchowości. Oba te obszary mogą wzajemnie się inspirować i prowadzić do przełomowych odkryć. W swojej pracy naukowej często czerpał inspiracje z duchowych koncepcji, takich jak jedność wszechświata czy idea równowagi między materią a energią. Było to widoczne w jego przekonaniu, że wszystkie formy istnienia od najmniejszej cząstki po największe galaktyki są ze sobą połączone.
Duchowość nie ograniczała się jednak do abstrakcyjnych teorii. Była obecna w jego codziennych działaniach, w sposobie, w jaki podchodził do swoich projektów oraz w jego relacji z otaczającym światem. Był głęboko świadomy, że jego odkrycia mają potencjał, aby zmienić życie milionów ludzi. To poczucie odpowiedzialności było dla niego równie ważne jak sama nauka. Wierzył, że technologia powinna służyć nie tylko postępowi, ale również zbliżać ludzi do harmonii i pokoju. Jego podejście do duchowości było również praktyczne. Uważał, że intuicja odgrywa kluczową rolę w procesie odkrywania. To właśnie dzięki niej był w stanie formułować idee, które wyprzedzały jego epokę. Intuicyjne zrozumienie natury pozwalało mu dostrzec powiązania między różnymi zjawiskami, które dla innych były niewidoczne. W jego oczach intuicja i nauka były jak dwie strony tej samej monety. Jedna wskazywała kierunek, druga pozwalała go realizować. Duchowość była również inspiracją dla jego poglądów na temat jedności wszystkich istot. Wierzył, że zrozumienie tej jedności pozwala człowiekowi na życie w zgodzie z naturą i odkrywanie swojego prawdziwego potencjału. Ta filozofia przewija się również w wielu współczesnych praktykach duchowych, takich jak medytacja czy praca z energią, które podkreślają znaczenie harmonii wewnętrznej i zewnętrznej. Podsumowując, wizja Tesli to piękny przykład harmonii między nauką a duchowością. Jego życie pokazuje, że prawdziwe zrozumienie wszechświata wymaga zarówno analitycznego umysłu, jak i otwartego serca. Ta równowaga między dwiema pozornie przeciwstawnymi dziedzinami była dla niego kluczem do odkrywania nowych możliwości, które mogą nie tylko zmienić świat, ale również uczynić go lepszym miejscem dla wszystkich. Nie tylko rewolucjonizował naukę, ale również pozostawił po sobie głębokie przesłanie na temat życia w harmonii z energią wszechświata. Jego podejście do życia opierało się na zrozumieniu, że wszystko, co nas otacza, jest wibracją, a kluczem do harmonii jest dostrojenie się do tych uniwersalnych fal. Praktyczne lekcje, które płyną z jego filozofii, mogą być inspiracją dla każdego, kto pragnie żyć w zgodzie z otaczającą go rzeczywistością. Pierwszą lekcją, którą możemy zaczerpnąć, jest konieczność świadomego zarządzania swoją energią. Ludzkie myśli i emocje są formą wibracji, które oddziałują na świat wokół nas. Dlatego ważne jest, aby dbać o swoje wnętrze, kierować uwagę na pozytywne uczucia i świadomie unikać destrukcyjnych wzorców myślenia.
Każda myśl to energia, która może kształtować naszą rzeczywistość. Dlatego warto wybierać takie, które rezonują z naszymi celami i wartościami. Kolejną praktyczną radą jest pielęgnowanie wewnętrznej ciszy. W swoich badaniach podkreślał znaczenie momentów skupienia i refleksji. Cisza pozwala dostroić się do subtelnych sygnałów wszechświata, otwierając umysł na nowe inspiracje i rozwiązania. Codzienna medytacja lub chwile spędzone w samotności mogą pomóc w odkrywaniu wewnętrznej harmonii i lepszym zrozumieniu swojego miejsca w świecie. Następną wskazówką jest uważność na rytmy natury. Tesla uważał, że wszechświat funkcjonuje w cyklach i wszystko jest ze sobą powiązane. Życie w zgodzie z tymi rytmami, na przykład poprzez respektowanie naturalnych potrzeb ciała, takich jak odpoczynek, aktywność i zdrowe odżywianie, pozwala nam lepiej wykorzystywać swoją energię. Ważne jest, aby nie forsować się nadmiernie, ale działać w zgodzie z naturalnym tempem, jakie podpowiada nam organizm. Kolejnym elementem jest praktyka wdzięczności. Wdzięczność to jedna z najsilniejszych wibracji, jakie możemy generować. Codzienne dostrzeganie małych rzeczy, za które możemy być wdzięczni, harmonizuje nasze pole energetyczne z obfitością wszechświata. Dziękowanie za to, co już mamy, nie tylko poprawia nasz nastrój, ale także przyciąga do naszego życia więcej pozytywnych doświadczeń. Ważnym przesłaniem jest również otwartość na intuicję. Często podkreślał, że wiele jego odkryć miało swoje źródło w intuicyjnych przebłyskach, które pojawiały się w chwilach inspiracji. Intuicja to forma komunikacji z energią wszechświata, która wskazuje nam właściwy kierunek. Aby ją usłyszeć, warto wsłuchać się w swoje wnętrze i zaufać sygnałom, które z niego płyną. Na koniec warto wspomnieć o znaczeniu dzielenia się swoją energią i talentami. Nasze zdolności i umiejętności nie są tylko dla nas. Ich prawdziwy sens odkrywamy, kiedy służą one innym. Współdziałanie z ludźmi i światem wzmacnia naszą więź z uniwersalną energią i pozwala tworzyć rzeczy większe, niż moglibyśmy osiągnąć samodzielnie. Podsumowując, lekcje, które możemy wyciągnąć z jego życia, to zaproszenie do świadomego życia w harmonii z energią wszechświata. Poprzez pielęgnowanie pozytywnych emocji, wdzięczność, intuicję oraz dbałość o siebie i innych, możemy nie tylko czerpać z tej energii, ale także aktywnie ją współtworzyć. To właśnie ta harmonia może stać się kluczem do spełnionego i szczęśliwego życia.
Nikola Tesla pozostawił po sobie dziedzictwo, które wykracza daleko poza wynalazki i odkrycia technologiczne. Jego wizje i przemyślenia na temat energii, wszechświata oraz duchowości są równie inspirujące dziś, jak były w czasach, gdy je wyrażał. Współczesny świat, pełen wyzwań i niepewności, może czerpać wiele z jego podejścia do życia i nauki, które kładło nacisk na harmonię między człowiekiem a otaczającą go energią. Przesłanie o jedności wszystkiego, co istnieje, wzywa nas do bardziej świadomego życia. Jego przekonanie, że myśli i emocje kształtują naszą rzeczywistość, może być dla każdego przypomnieniem, jak ważne jest pielęgnowanie pozytywnego podejścia. W obliczu codziennych trudności jego wnioski na temat wibracji, rezonansu i współpracy z energią wszechświata pokazują, że mamy w sobie potencjał do kreowania lepszego jutra. Jego życie uczy także, że nauka i duchowość nie muszą się wykluczać, lecz mogą wzajemnie się wzbogacać. To zaproszenie, aby odkrywać i rozwijać nie tylko zewnętrzny świat, ale również nasze wnętrze. Współczesne czasy, choć oparte na technologii, wciąż potrzebują duchowego fundamentu, który Tesla uważał za niezbędny dla pełnego rozwoju człowieka. Wspominając o jego dorobku, warto dostrzec, że jego idee nie są jedynie ciekawostką historyczną, lecz praktycznym źródłem inspiracji. To zaproszenie do refleksji nad tym, jak sami możemy lepiej zrozumieć świat i swoje miejsce w nim. Dzięki jego przemyśleniom możemy uczyć się, jak żyć w zgodzie z uniwersalnymi zasadami, które łączą nas z czymś większym. Tesla przypomina nam, że prawdziwa rewolucja zaczyna się od nas samych, od naszej zdolności do dostrzegania harmonii we wszechświecie i pielęgnowania jej w codziennym życiu.